Jeśli życie to gra, to tak wygląda kod do zwycięstwa. Alan Watts Wgląd w... Wiesz, jest coś fascynującego w tej metaforze. Życie jako gra. Brzmi to prawie trywialnie, prawda? Jak coś, co powiedziałby nastolatek grający w gry wideo. Ale gdy naprawdę się nad tym zastanowisz, gdy zagłębisz się w tę metaforę, odkrywasz coś niezwykłego. Bo jeśli życie jest grą, to większość z nas gra w nią zupełnie źle. Używamy złych strategii. Dążymy do złych celów. Walczymy z nie tymi przeciwnikami. I co najgorsze, większość z nas nawet nie zdaje sobie sprawy, że gramy. Myślimy, że to jest poważne, że to jest wszystko, że nasze zwycięstwa i porażki mają jakieś ostateczne, kosmiczne znaczenie. Ale co by było, gdybyś odkrył kod? Kod do zwycięstwa. Nie w sensie pokonania wszystkich innych, ale w sensie gry tak dobrze, tak płynnie, tak radośnie, że samo granie staje się nagrodą. To nie jest kod, który znajdziesz w internecie. To nie jest hack, którego nauczysz się z książki. To jest zrozumienie, perspektywa, sposób widzenia gry, który zmienia wszystko. Chcesz go zobaczyć? Dobrze, ale ostrzegam cię, kiedy już go zobaczysz, nie możesz go nie zobaczyć, a to zmienia sposób, w jaki grasz. Na zawsze. I poziom. Pierwszy. Zrozum, że grasz w grę. To brzmi oczywiste, prawda? Ale nie jest. Większość ludzi żyje swoim życiem, jak gdyby wszystko było absolutnie, całkowicie nieodwołalnie poważne. Jak gdyby każda decyzja była kwestią życia i śmierci. Jak gdyby każda porażka była katastrofą. Jak gdyby każde zwycięstwo było, cóż, nigdy wystarczające. Są tak wciągnięci w grę, że zapominają, że to jest gra. Wyobraź sobie dzieci bawiące się w chowanego. Niektóre są tak wciągnięte, że gdy są znalezione, naprawdę się denerwują. Płaczą, czują się pokonane. Całkowicie zapominają, że to tylko zabawa. I wtedy jest to jedno dziecko. Zawsze jest to jedno dziecko, które śmieje się, niezależnie od tego, czy wygrywa, czy przegrywa. Bo pamięta. Pamięta, że to tylko zabawa, że cały punkt polega na samym graniu. To dziecko rozumie coś fundamentalnego, coś, co dorośli spędzają całe życie zapominając. Życie jest poważne i to jest zabawa. Obie rzeczy są prawdziwe jednocześnie. Bo widzisz, jeśli weźmiesz życie zbyt poważnie, stajesz się sztywny, przestraszony, przywiązany do wyników. Nie możesz grać swobodnie, bo zbyt wiele jest na szali. Ale jeśli nie weźmiesz go wystarczająco poważnie, stajesz się cyniczny, oderwany. Przestajesz się starać, bo po co? To tylko gra, prawda? Sztuka, prawdziwa sztuka życia, polega na trzymaniu obu w tym samym czasie. Grać pełnym sercem, wiedzieć, że to liczy się, że ma znaczenie i jednocześnie pamiętać, że to jest gra.
Że możesz przegrać wszystko i będzie w porządku, bo sam akt grania jest nagrodą. Gdy to zrozumiesz, naprawdę to zrozumiesz, nie intelektualnie, ale w swoich kościach, wszystko się zmienia. Nagle możesz ryzykować, możesz próbować rzeczy. Możesz się nie udać bez bycia zniszczonym, bo wiesz, sekret to tylko gra, ale och, jaka cudowna gra to jest. Smoki poziom drugi. Przestań grać cudzą grę, to jest wielki. To jest miejsce, gdzie większość ludzi się gubi. Widzisz, problem nie polega na tym, że grasz w grę. Problem polega na tym, że grasz w czyją grę. Twoi rodzice mieli grę. Społeczeństwo ma grę. Twoja kultura ma grę. Media społecznościowe mają grę. I jeśli nie jesteś ostrożny, spędzasz całe życie grając w te gry, nigdy nie zdając sobie sprawy, że nigdy nie wybrałeś ich. Gra twoich rodziców mogła być: bądź bezpieczny, zdobądź dobry zawód, osiedl się, nie podejmuj ryzyka. Gra społeczeństwa jest: zdobądź więcej, kup więcej, wspinaj się po drabinie, bądź produktywny, bądź odnoszący sukcesy. Gra mediów społecznościowych jest: wyglądaj dobrze, udowodnij swoją wartość, zbieraj polubienia, porównaj się z innymi. I więc grasz, och jak bardzo grasz, biegniesz na tej kołowrotku, gonisz za tymi celami, myśląc, kiedy osiągnę to, kiedy zdobędę tamto, wtedy wygram, wtedy będę szczęśliwy. Ale nie możesz wygrać gry, która nigdy nie była twoja. Bo nawet jeśli wygrasz, nawet jeśli otrzymasz tytuł, pieniądze, status, wszystkie rzeczy, które gra mówi, że powinieneś chcieć, czujesz się pusty, niezadowolony, jak gdyby czegoś brakowało i coś brakuje. Ty, prawdziwy ty, bo byłeś tak zajęty graniem cudzej gry, że nigdy nie zatrzymałeś się, aby zapytać, co ja naprawdę chcę, jaka jest moja gra. Kod do zwycięstwa zaczyna się tutaj. Musisz odkryć swoją własną grę. Nie grę, którą ci powiedziano, żebyś grał, nie grę, którą wszyscy inni grają, ale twoją grę. Grę, która sprawia, że czujesz się żywy. Grę, w której sam akt grania jest radością. Dla niektórych ludzi to jest tworzenie sztuki, dla innych to jest budowanie rzeczy, dla innych to jest pomaganie ludziom, dla innych to jest odkrywanie prawdy, dla innych to jest po prostu kochanie głęboko. Nie ma prawidłowej odpowiedzi, nie ma uniwersalnej gry, jest tylko twoja gra. I dopóki jej nie znajdziesz, będziesz zawsze czuć, że grasz w złym turnieju. Poziom trzeci. Zrozum, że nie ma ostatecznego zwycięstwa. Och, ten jest trudny. Ten jest tym, którego nikt nie chce usłyszeć. Bo cała idea kodu do zwycięstwa sugeruje, że jest jakiś punkt końcowy, prawda? Jakiś moment, gdy wygrywasz, gra się kończy i żyjesz szczęśliwie na zawsze.
Ale nie ma. Życie nie jest jak gra wideo z ekranem końcowym. Nie jest jak wyścig z linią mety. To jest bardziej jak taniec, bardziej jak muzyka. Punkt nie polega na dotarciu do końca. Punkt polega na samym graniu. I to jest miejsce, gdzie większość ludzi się całkowicie myli. Spędzają całe życie dążąc do jakiegoś wyimaginowanego punktu końcowego. Gdy otrzymam awans, wtedy będę szczęśliwy. Gdy znajdę partnera, wtedy będzie kompletny. Gdy zarobię $1 000 000, wtedy będę bezpieczny. Gdy przejdę na emeryturę, wtedy będę mógł w końcu żyć. Ale każdy, kto osiągnął te rzeczy, może ci powiedzieć, dotarcie tam nie jest tym, czego się spodziewałeś. Może jest chwila satysfakcji, może jest krótki błysk zwycięstwa, a potem życie toczy się dalej. I jesteś znowu tutaj, w następnym momencie, z następnym wyzwaniem, następną niepewnością, następną grą do zagrania. Bo widzisz, gra się nigdy nie kończy. Dopóki żyjesz, grasz. I tutaj jest kod. Zwycięstwo nie polega na osiągnięciu jakiegoś ostatecznego stanu. Zwycięstwo polega na nauczeniu się kochać samej gry. Nauczeniu się bycia obecnym w każdym ruchu, każdym poziomie, każdym wyzwaniu. Zwycięstwo polega na przestaniu gonić za zwycięstwem. Brzmi to jak paradoks, prawda? Ale to nie jest. Bo kiedy przestajesz grać, aby wygrać, kiedy zaczynasz grać, aby po prostu grać, nagle jesteś wolny. Wolny od strachu przed porażką, wolny od desperacji sukcesu, wolny od ciągłego porównywania się z innymi. Możesz po prostu grać pełnym sercem, z radością, z ciekawością, z pasją. I paradoksalnie, och, jak bardzo kocham ten paradoks, to właśnie wtedy zaczynasz wygrywać. Nie dlatego, że osiągasz więcej, ale dlatego, że przestajesz doświadczać życia jako coś, co musisz pokonać. Zaczynasz doświadczać go jako coś, w czym możesz w pełni uczestniczyć. I to pełne uczestnictwo, to całkowite zaangażowanie w moment, to jest prawdziwe zwycięstwo. To jest poziom czwarty. Współpracuj z innymi graczami. Oto gdzie większość ludzi całkowicie błędnie rozumie grę. Myślą, że życie to gra z sumą zerową, że jeśli ktoś inny wygrywa, ty przegrywasz, że musisz konkurować, dominować, być lepszy niż wszyscy inni, aby wygrać. Ale to nie jest prawda, to w ogóle nie jest prawda, bo życie nie jest szachy, nie jest to ty przeciwko światu, to jest bardziej jak jazz. Wszyscy gracze improwizują razem, a muzyka, piękno, magia muzyki powstaje z interakcji, z harmonii, z tym, jak każdy gracz podnosi innych. Gdy rozumiesz to, naprawdę to rozumiesz, twoja cała strategia się zmienia. Przestajesz widzieć innych ludzi jako konkurencję. Zaczynasz widzieć ich jako współgraczy. Jako część tej samej wielkiej, pięknej, skomplikowanej gry.
I nagle wszystko staje się łatwiejsze, bo nie musisz robić tego sam. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Nie musisz być najlepszy we wszystkim. Możesz po prostu grać swoją część i pozwolić innym grać ich części i ufać, że razem tworzymy coś piękniejszego, niż którykolwiek z was mógłby stworzyć sam. To nie oznacza bycia pasywnym. To nie oznacza niestarania się. To nie oznacza, że nie ma konkurencji lub wyzwań. Ale oznacza to zmianę perspektywy. Z ja przeciwko tobie na my razem. Zmuszę cię pokonać na zobaczmy, co możemy stworzyć. I gdy grasz w ten sposób, gdy podchodzisz do życia z współpracą zamiast rywalizacji w sercu, odkrywasz coś cudownego. Odkrywasz, że inni ludzie chcą ci pomóc, że gdy podnosisz innych, oni podnoszą ciebie. Że szczodrość, życzliwość, hojność te nie są słabościami. To są najsilniejsze narzędzia w grze, bo widzisz, prawdziwe zwycięstwo nie polega na byciu na szczycie sam, polega na podniesieniu wszystkich razem z tobą. Poziom piąty. Akceptuj, że czasami przegrasz. A teraz dotykamy czegoś naprawdę głębokiego. Czegoś, co większość poradników życiowych nie chce ci powiedzieć. Czasami przegrasz, punktum. Czasami podejmiesz wszystkie prawidłowe ruchy i nadal przegrasz. Czasami będziesz pracował ciężko, grał uczciwie, robił wszystko dobrze i życie cię i tak pokona. Stracisz pracę. Związek się rozpadnie. Ktoś, kogo kochasz, umrze. Zdrowie cię zawiedzie. Plany upadną. I nie możesz tego kontrolować. Nie możesz tego zaplanować. Nie możesz się od tego chronić. To jest część gry i oto kod. Zwycięstwo nie polega na nigdy nie przegrywaniu. Polega na nauczeniu się, jak przegrać z godnością, z gracją, z gotowością do wstania i zagrania kolejnej rundy. Bo widzisz, życie wymierza uderzenia każdemu, bez wyjątku, nie możesz tego uniknąć, ale możesz wybrać, jak odpowiesz, możesz się załamać, możesz się poddać, możesz stać się gorzki, cyniczny, przerażony, lub możesz uznać porażkę jako część gry, jako nauczyciela, jako coś, co sprawia, że jesteś silniejszy, mądrzejszy, bardziej współczujący. Wyobraź sobie wojownika sztuk walki. Gdy jest nokautowany, co robi? Zostaje na ziemi, żałując siebie? Wini przeciwnika? Rezygnuje? Nie. Wstaje, uczy się z doświadczenia i trenuje dla następnej rundy. To nie oznacza, że mu to nie boli. To nie oznacza, że nie ma rozczarowania, ale nie pozwala porażce go zdefiniować. Nie sprawia, że porażka oznacza coś o jego wartości jako osoby. To tylko część gry. Wzloty i upadki. Zwycięstwa i porażki. To wszystko jest częścią tańca. I kod, prawdziwy kod do zwycięstwa, polega na nauce kochania całości. Nie tylko dobrych części, nie tylko zwycięstw, ale całość.
Całe doświadczenie bycia żywym z całym jego bólem i pięknem, bo kiedy możesz to zrobić, kiedy możesz zaakceptować porażkę jako część gry, nie jako koniec gry, stajesz się niezniszczalny. Nie w sensie, że nigdy nie jesteś zraniony, ale w sensie, że nic nie może cię zatrzymać, nic nie może cię złamać. Bo rozumiesz, niezależnie od tego, co się dzieje, niezależnie od tego, jak bardzo przegrywasz, zawsze możesz wybrać zagranie ponownie. Poziom szósty. Nie zapomnij się bawić. A teraz docieramy do czegoś, co brzmi tak prosto, ale jest tak głębokie, że większość ludzi całkowicie to pomija. Cały punkt gry polega na zabawie, nie na wygrywaniu, nie na byciu najlepszym, nie na zbieraniu najbardziej punktów, na zabawie. Ale gdzieś po drodze zapomnieliśmy o tym. Życie stało się poważne, stało się pracą, stało się czymś, co musimy przejść, przetrwać, pokonać. I więc przechodzimy przez nasze dni jak roboty, robiąc rzeczy, bo musimy, bo powinniśmy, bo to jest odpowiedzialne. Ale gdzie jest radość, gdzie jest zabawa, gdzie jest spontaniczność, entuzjazm, dziecięca cudowność tego wszystkiego? Obserwuj dzieci grające w dowolną grę. Oni nie przejmują się punktacją, nie analizują strategii, nie martwią się o to, czy wygrywają. Po prostu grają z pełnym zaangażowaniem, z czystą radością, z całym sercem. A potem my, dorośli, patrzymy na nich i myślimy, ach, być znowu dzieckiem. Kiedy życie było proste, ale życie nie było prostsze. Dzieciom również zdarzają się problemy, wyzwania, rozczarowania. Różnica polega na tym, że nie zapomnieli, jak się bawić. Nie zapomnieli, że gra ma być przyjemna. I oto ostateczny kod. Tajny kod ponad wszystkimi innymi kodami. Jeśli nie bawisz się, robisz to źle. Nie obchodzi mnie, jak bardzo wygrywasz. Jeśli spędzasz całe życie stresując się, martwiąc, gonisz za sukcesem, ale nigdy nie cieszysz się podróżą, przegrywasz grę. Bo cały punkt polega na samej podróży. Cały punkt polega na doświadczeniu. Cały punkt polega na tym cudownym, dziwnym, pięknym fakcie bycia żywym. I jeśli nie możesz znaleźć sposobu, aby cieszyć się tym, znaleźć zabawę, lekkość, radość w tym, to jaki jest punkt? Nie mówię, że każda chwila powinna być szczęśliwa. Nie mówię, że nie powinno być wyzwań lub trudności, ale mówię, że nawet pośrodku trudności możesz znaleźć sposób, aby grać, sposób, aby tańczyć z tym, sposób, aby podejść do tego z ciekawością i humorem, zamiast grozy i ciężkości.
Bo życie jest zbyt krótkie, o wiele za krótkie, aby spędzić je na byciu nieszczęśliwym. Zbyt krótkie, aby grać w grę, której nienawidzisz. Zbyt krótkie, aby zapomnieć się śmiać. FKHB ostateczny boss. Ty sam, a teraz docieramy do końcowego poziomu. Ostatecznego bossa. Największego wyzwania w całej grze. I to nie jest jakiś zewnętrzny wróg. To nie jest twój szef, twój były partner, twoja sytuacja finansowa, twoje okoliczności. To jesteś ty, twoje ego, twój umysł, twoje uwarunkowanie, twoje wzorce, twoje historie o tym, kim myślisz, że jesteś. To jest prawdziwy przeciwnik. I paradoksalnie to również jest gracz, którego kontrolujesz. Bo widzisz, największą przeszkodą między tobą a zwycięstwem, między tobą a życiem w pełni, radośnie, wolno, nie jest świat zewnętrzny. To jest głos w twojej głowie. Głos, który mówi, nie jesteś wystarczająco dobry. Głos, który mówi, to jest zbyt trudne. Głos, który mówi, lepiej się trzymaj bezpiecznie. Głos, który mówi, co pomyślą ludzie, ten głos to jest ostateczny boss. I nie możesz go zabić, nie możesz go wyeliminować, to jest część ciebie, ale możesz nauczyć się z nim grać, możesz nauczyć się rozpoznawać go na to, czym jest. Tylko głos, tylko myśl, tylko wzorzec i wybrać, czy go słuchać. To jest najwyższy poziom gry, mistrzostwo nad własnym umysłem, nie poprzez kontrolę, nie poprzez tłumienie, ale poprzez świadomość, poprzez obserwowanie, poprzez bycie obecnym w wystarczającym stopniu, aby zobaczyć wzorce, gdy się pojawiają i wybrać inaczej. I kiedy to osiągniesz, kiedy możesz obserwować swój własny umysł bez bycia kontrolowanym przez niego, jesteś naprawdę wolny. Wolny do zagrania dowolnej gry, którą chcesz. Wolny do bycia kimkolwiek chcesz być. Wolny do tworzenia życia, które chcesz żyć. To nie dzieje się z dnia na dzień. To nie jest coś, co po prostu otrzymujesz. To jest praktyka. Codzienna, trwająca całe życie praktyka. Ale to jest prawdziwy kod do zwycięstwa. Nie hak, nie skrót. Ale fundamentalne zrozumienie. Życie jest grą. Ale ty nie jesteś graczem. Jesteś świadomością grającą w grę. Jesteś przestrzenią, w której gra się odbywa. Jesteś ekranem, na którym wszystkie postaci się pojawiają. A gdy to zrozumiesz, naprawdę głęboko, doświadczalnie to zrozumiesz, już wygrałeś. Nie dlatego, że osiągnąłeś coś, ale dlatego, że zdajesz sobie sprawę, nigdy nie było gry do wygrania. Nigdy nie było osobnego ciebie próbującego pokonać osobny świat. Była tylko ta cudowna, zagmatwana, piękna tajemnica bycia żywym. I cały punkt zawsze był to po prostu dziś grać. Z pełnym sercem, z radością, z ciekawością, z miłością. Nie dlatego, że próbujesz gdzieś dostać się, ale dlatego, że granie samo w sobie jest cudem. I nagle staje się jasne, kod do zwycięstwa nie był nigdy o wygrywaniu.
Był o przestaniu walki z grą, o przyjęciu jej, o kochaniu jej, o zauważeniu, że już jesteś tym, czego szukałeś i gra toczy się dalej. Ale teraz, och teraz grasz z uśmiechem, cisza.